Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku Hermann Prime, który wyszedł już do gry i naprawdę trzymajcie się bardzo mocno mebli, bo jeżeli to, co mi się wydaje, jest prawdą, to wydaje mi się, że meta Hermanna może być większa niż jakakolwiek meta, której do tej pory widzieliśmy w Rise of Kingdoms. Z tej strony Snow i tak jak już powiedziałem, w końcu dostaliśmy Hermanna, jest tutaj na kole, można tym kołem już kręcić, no i oczywiście pewnie jesteście ciekawi, czy warto, tak? Czy teraz już trzeba zmienić bodikę właśnie na Hermanna, czy się opłaca, jak to wygląda. Ja oczywiście wybór pozostawiam wam, nie chcę niczego narzucać, natomiast pokażę pewne rzeczy, które są dla mnie naprawdę zdumiewające, także mam nadzieję, że ten odcinek wam się, wam się spodoba. Pierwsza rzecz, o której chciałem powiedzieć, to są testy. Testy oczywiście bardzo nas interesują, chociaż akurat jeśli chodzi o te Hermanna, to myślę, że te testy nie są kluczem tego, kim w ogóle może być Hermann w Rise of Kingdoms. No ale powiedzmy sobie po kolei, tak? Więc nie będę opisywał jego wszystkich umiejętności, bo to już zrobiłem na poprzednim filmiku. Jeżeli chcecie, to możecie sobie podejść do tego filmiku i zobaczyć tam wszystko o jego umiejętnościach, więc tych nie będę tutaj opisywał dokładnie. Oczywiście gdzieś tam przy okazji pewnie, pewnie o nich wspomnę. Tak czy inaczej przejdziemy sobie od razu do raportów. I tutaj od razu wielkie ukłony dla Chisgula, który zrobił live, a od razu wymaksował tego Hermanna, zrobił testy na wielu marszach. Oczywiście ja bym chciał, żeby były jeszcze inne testy, ale te screeny, które będę miał, to będę miał właśnie dzięki niemu. Jestem mu bardzo wdzięczny. Tak jak mówię, on nie wie, że ja istnieję, ale naprawdę fajnie, że coś takiego mamy. Widziałem też inne testy i rezultaty są mniej więcej podobne. Także teraz pokażę Wam to, co zobaczymy, jeśli chodzi o raporty właśnie już z takim wymaksowanym Hermannem. No to dobra, zaczynamy. Pierwszy raport, który tutaj widzicie, no to mamy Zhuge Lianga i Hermanna kontra Nevsky i Joan. I tu zobaczcie, okej, zaczyna się naprawdę bardzo fajnie, no bo te combo wygrywa z Newskim i Joan, czyli zobaczcie, łucznicy e, wygrywają z kawalerią, no ale szczerze, jak sobie tak pomyślimy, to Nevsky i Joan to też nie jest jakiś taki, wiecie, super marsz do dueli, tak? Więc zaraz sobie zobaczycie później, że to stwierdzenie, którego nawet tam Chisgul użył, że łucznicy biją kawalerię, no to ja bym tutaj był ostrożny z tym. Ale co jest na pewno ciekawe, to to, że zrobił Chisgul chyba dwa albo trzy testy i na każdym z nich wyszło, że kiedy Hermanna użyjemy jako pierwszego dowódcę, to jest te combo słabsze, kiedy używamy Liu, przepraszam, jakiego Liu, Zhuge Lianga jako pierwszego, tak? Czyli jeżeli używamy te combo, a one zobaczycie, że jest naprawdę bardzo dobre, To lepiej jest używać jako pierwszego Zhuge Lianga z tymi talentami na, wiecie, na uderzenie od umiejętności niż Hermanna. To jest coś, czego się nie spodziewałem, bo ja myślałem, że Hermann będzie lepszy jako właśnie ten pierwszy, pierwszy dowódca, ale widzicie, okazuje się, że jest inaczej. Także to wygląda na tym teście. A teraz spójrzmy sobie trochę dalej. Kiedy użyjemy Boudikę z Hermannem, to nie wygląda już to też tak dobrze, tak? Więc tutaj będziemy mieli gorszy rezultat. Wydaje mi się, że jest to związane z tymi umiejętnościami Hermanna, tak? Sobie tutaj tylko przejdę, czekajcie, muszę trochę zjechać na dół. Dlaczego? Ponieważ Hermann ma premię, chwileczkę, gdzie to mamy? Do obszarowych obrażeń od umiejętności, tak? Boudica nie ma tych obrażeń obszarowych, więc ta premia na nią nie działa, a na Zygę jak najbardziej ta premia działa, więc wydaje mi się, że jest to trochę z tym związane, że lepsze kombo to będzie właśnie Zhuge Liang Hermann niż Boudica Hermann. Oczywiście można też używać e, takiego połączenia, ale będzie ono po prostu gorsze. Jeżeli gramy jakimś takim jednym marszem, to wydaje się, że Hermann użyty właśnie Zhuge Liangiem to będzie to, o co nam e, będzie chodziło. Okej, no ale dobra, popatrzmy sobie na kolejne testy, więc możemy już gdzieś tam stwierdzić, że to teoretycznie jest jakieś tam, nie wiem, najlepsze kombo, powiedzmy Zhuge Liang i Hermann, jeśli chodzi o łuczników, chociaż też nie do końca, nie wiadomo, ale jeśli chodzi o te konto, combo z Hermannem, to wydaje mi się, że optymalne jest Zhuge Liang. Widziałem cały filmik, jeśli chodzi, gość parował naprawdę nawet z Dido i nawet z Amanitore i z wszystkich tych testów wyszło, że najlepsze wyniki kręcił właśnie Zhuge Liang jako pierwszy i Hermann jako drugi, więc jeżeli jakiś chcecie wybrać taki optymalny marsz, to wydaje mi się, że to jest właśnie ten, więc optymalny marsz, ale tu podkreślam połączenie, jeśli chodzi o połączenia z Hermannem. No i co? Tutaj mamy Sargona i Scipio i od razu powiem, wiecie, to już nie jest meta piechoty i ona już wygrywa. Oczywiście Sargon jest świetny, jeśli chodzi o duele, ale Hermann też ma coś takiego, że w tych duelach będzie lepiej wyglądał, bo wiecie, Hermann w ogóle na tych starciach wygląda tak, że na początku nie idzie mu jakoś fantastycznie, natomiast w momencie, kiedy te poziomy trucizny zaczną się nakładać na siebie, to wtedy jest rzeczywiście bardzo, bardzo dobrze na jego korzyść i wtedy, e, wtedy zaczyna wygrywać, tak? Gdzieś tam w okolicach połowie walki ta szala przechodzi na jego korzyść. Widziałem to też z Joanną. Na początku wydaje mi się, że te combo Joan Nevsky wygrywa, aż później w połowie walki się trochę e, zmienia, zmienia ten los. Tutaj się nie zmienił, tutaj Sargon, e, jak widzicie, wygrywa e, dosyć, dosyć mocno. No i drugie combo piechoty, które znowu tutaj obiło tego Zygę i Hermanna jeszcze bardziej. I tu mamy Liucze i Sargona, tak? Czyli też bardzo dobry wynik piechoty, a jeszcze tylko powiem, że nie była tutaj użyta w ogóle Gorgo i Liucze, która jest uży-, uważana za najlepszy teraz marsz piechoty, więc całkiem możliwe, że gdybyśmy tu jeszcze mieli Gorgo, to ona jeszcze lepszy wynik by wykręciła, no i wtedy Mogłoby to wyglądać już zupełnie nieciekawie, jeśli chodzi właśnie o Zygę i Hermana. Teraz jeden z ciekawszych raportów, czyli Huo. I to jest tak naprawdę mocna kawaleria, czyli Huo i Newski, jeśli chodzi o duele. I zobaczcie, jak tutaj obili tego Zygę i Hermana, no to praktycznie nie było po nich co zbierać. Zobaczcie, prawie połowę jednostek jeszcze Huo zostało, także naprawdę jest to marsz, który jest do pokonania i te stwierdzenie na początku, że wiecie, że łucznicy biją kawalerię, no nie, nie pasuje. Także jeśli chodzi o te pojedynki, to szczerze powiedziawszy, z mojej perspektywy uważam, że szału nie ma. Także tutaj Hermann jakoś się nie pokazuje, nie oddaje, mimo że wiecie, ta nakładająca się trucizna wydaje się grać jakby na jego korzyść, to niestety, ale to się nie udało. Natomiast co przy tych testach i przy tym, kiedy ten dowódca wyszedł z gry, wyszło, to to, że te poziomy trucizny, które on nakłada, się po prostu nakładają na siebie, dochodzą do poziomu piętnastego i uwaga, nie schodzą. Ja myślałem, że one będą tak jak u Tomyris, wiecie, że wchodzą na piętnaście, a później znowu jakby zerują się i zaczynamy od początku, tak jak jest u Tomyris. Natomiast u Hermana, jak zobaczycie, jest zupełnie inaczej. A jeszcze przez to, że on ma te swoje, wiecie, bardzo duże obrażenia obszarowe, to jak tutaj widzicie u mnie teraz na ekspedycji, Hermann nakłada te poziomy trucizny na jeden marsz, na drugi marsz, na trzeci marsz, na czwarty, a że przecież nakładanie tych poziomów jest losowe, to widzimy taką sytuację, że tutaj nakładam na mój główny cel, ale pobocznie nakładam trochę tu, trochę tam i wszyscy tak jakby po kolei tą truciznę mają. Także pod tym względem Hermann jest naprawdę, kurczę, bardzo mocny. Jeśli sobie pomyślimy o takim murderballu, to jest to moim zdaniem naprawdę niesamowita jego moc. Więc jeden na jeden uważam, że Hermann to jest nic specjalnego. Natomiast teraz pomyślmy sobie właśnie o tej truciźnie. Nie widzieliście tutaj testów z Tomyris, natomiast moim zdaniem pojawienie się Hermana w grze to będzie absolutny koniec Tomyris. Ja bym powiedział, że Tomyris teraz to bardzo możliwe będzie gorzej niż Edward, a w zasadzie może to być taki dowódca, którego będziemy mieli zakaz używania.
Jak to?
Bo ona będzie robiła to, czego absolutnie nie będziemy chcieli, żeby się działo. Po pierwsze, w połączeniu Hermann Tomyris wcale nie są tacy mocni, wcale tak dobrze nie biją, nie ma tutaj synergii jakiejś specjalnej między nimi. A dlaczego tak? Głównie dlatego, że Tomyris w swojej pierwszej umiejętności jakby zrzuca tą truciznę, którą nakłada Hermann, czego absolutnie nie chcemy, bo my chcemy, żeby Hermann wrzucił piętnaście poziomów trucizny na kogoś i z tymi piętnastoma poziomami, czyli czterdzieści pięć procent więcej obrażeń od umiejętności, chcemy, żeby ktoś został na zawsze, a my go po prostu tam będziemy ciupać do spodu. Tomyris sprawia, że ta Trucizna oczywiście wchodzi trochę szybciej, ale ona zaraz znika. Wchodzi tam, nie wiem, do trzynastego, do dziesiątego poziomu i znowu nam znika do pierwszego i ten efekt wcale nie jest taki dobry. To lepiej mieć już ten y, poziom piętnasty trochę później, ale po prostu trzymać go cały czas. Co ciekawe, nie będziemy chcieli używać Hermana z Tomyris, ale w ogóle nie będziemy chcieli, żeby Tomyris gdziekolwiek była w naszym zespole, czy w naszym tym zespole naszych pięciu marszy, czy w ogóle w naszym teamie, ponieważ jeżeli uderzymy w ten sam cel Tomyris i Hermanem, to Tomyris też będzie zdejmowała te poziomy tru-, trucizny i dlatego właśnie mówię, że Tomyris moim zdaniem po prostu odejdzie z tej gry, będzie takim y, totalnie nieużytecznym y, dowódcą, albo nawet inaczej mówiąc dowódcą, którego źle będzie, żebyśmy go używali, tak? Może jako gdzieś tam na Orleanie jej umiejętności oczywiście wtedy będą super, natomiast poza tym uważam, że Tomyris po prostu y, wyjdzie z użytku. Ale, ale wróćmy do Hermana, bo to przecież odcinek e, powinien być głównie o Hermanie. Jeśli chodzi o Hermana i właśnie nakładanie się tych poziomów trucizny, to uważam, że Hermann to może być absolutna meta w ogóle w Rise of Kingdoms. Ponieważ jeżeli widzimy go, kiedy on atakuje kilka celów i widzimy te wszystkie numery, które się pojawiają tu, tam, tam, yy, wszędzie się dodają i to też yy, testowałem właśnie ze Spiwim, jeżeli używamy w jednym miejscu kilku Hermanów, tutaj akurat użyliśmy dwóch, użyliśmy na barbarzyńcach, ale potwierdziło się to w raportach, że jeżeli używam Hermana i nakładam poziomy trucizny i na przykład ja nałożyłem dwa poziomy trucizny i on też dwa poziomy, czyli to są razem cztery. Jeżeli tych Hermanów będziemy mieli w polu więcej, to nałożenie piętnastu poziomów trucizny może się okazać, że będzie po prostu bardzo, bardzo szybkie. No i teraz wyobraźcie sobie, że jesteście w takim teamie, że macie Murder Ball, w którym macie tych Hermanów dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści. Ruszacie na wroga i te szarowe po prostu obrażenia zaczynają bić we wszystko dookoła
Panie, daj pan spokój.
i praktycznie każdy, który się zbliży do tego waszego Murder Balla, będzie miał czterdzieści pięć procent więcej obrażeń od umiejętności. To jest naprawdę bardzo dużo. To było super, gdy miała to Tomyris, mimo że Tomyris miała to dosłownie na parę sekund i miała to na jeden cel. Teraz sobie wyobraźcie, że możecie w ten sposób zatruć praktycznie wszystkie marsze wroga, które się pojawią na waszej drodze. Uważam, że to może być naprawdę ekstremalnie trudne. Jestem ciekawy, czy w ogóle to zmienią, czy to będzie działało jakoś inaczej, bo moment, to jak to teraz działa, jest naprawdę niesamowite. Taki debuff na taką ilość wrogów to może być naprawdę coś niesamowitego, tylko tak jak mówię, tego nie zrobicie jednym Hermanem. Tutaj bardziej będzie chodziło o to, że w naszym zespole mamy tych Hermanów dziesięć, piętnaście i po prostu wjeżdżamy wroga i robimy czystkę, no po prostu niesamowitą, jeśli, jeśli o to chodzi.
E, Co dalej? Jeżeli, e, pomyślcie sobie, że tutaj zatruty wróg będzie zadawał mniejsze obrażenia Hermannowi i tutaj macie jeden procent, ale wiecie, piętnaście poziomów trucizny to jest piętnaście procent mniejsze obrażenia, które będzie przyjmował Hermann i to jest też naprawdę, bo to są wszystkie obrażenia i za pomocą tej czwartej umiejętności to też będzie bardzo dużo, bo jeżeli znowu wyobraźcie sobie tych wszystkich zainfekowanych trucizną wrogów i oni jeżeli będą próbowali atakować teraz tego Hermanna, to będą zadawali o piętnaście procent mniejsze obrażenia, a to jest dużo. E, więc będzie tutaj też taki trochę antyswarm. To może być naprawdę coś niesamowitego. E, Jestem bardzo ciekawy, że chciałbym chętnie bardzo zobaczyć właśnie takie dziewięćset sześćdziesiąt, które wiecie, wymaksuje sobie iluś tam tych Hermanów i wjeżdża w pole i zobaczyć, jak to będzie wszystko działało, jak te numery się będą rozkładać. Wiecie, mamy te wielkie imperialne K V K. Wydaje mi się, że jeżeli oni by tak uderzyli z tymi Hermanami, to jest naprawdę w stanie, e, są naprawdę w stanie zrobić masakryczną wręcz krzywdę. E, okej. E, jeszcze co chciałem powiedzieć o Hermannie, to wydaje mi się, e, że te jego s-, m, umiejętności i to, że ta trucizna nie maleje, e, będzie bardzo dobre w mobilizacji. No bo teraz wyobraźcie sobie, atakujemy flagę, po jakimś czasie nakładamy na tą flagę czterdzieści pięć procent większych obrażeń od umiejętności, które nie maleje nigdy. Więc ten, e, ta flaga będzie przyjmować wiecznie takie obrażenia, czy to będzie brama, czy to będzie cokolwiek. Wyobraźcie sobie, że teraz, e, będziemy okrążać, swarmować tą flagę i te wszystkie marsze, którymi będziemy, e, uderzać, będą miały większe obrażenia od umiejętności o czterdzieści pięć procent, a jeżeli nas będzie ktoś próbował zaatakować, to będzie, a my go akurat jeszcze zatrujemy tymi obszarowymi, e, to będzie nam też zadawał mniejsze obrażenia, więc ta mobilizacja będzie też trochę bardziej automatycznie odporna. To może być naprawdę, e, coś mocnego. E, czy Hermann będzie nową metą, to pewnie dopiero zobaczymy. Ja też nie chcę jakoś tak strasznie hypować. Może nie maksujcie go od razu pierwszego dnia. Poczekajcie chwilę. Wydaje mi się, że jest tu naprawdę olbrzymi potencjał, e, w Hermannie, jeśli chodzi o takie granie dla drużyny, bo wydaje mi się, że on może nawet nie będzie robił osobiście tych raportów jakichś takich super wielkich, ale dla drużyny, a szczególnie dla drużyny, w której będzie tych Hermanów więcej, może być naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry. E, Ale to się jeszcze okaże, tak? Może się okaże, że wszystko, co mówię, e, nie jest prawdą, może będzie jeszcze jakiś taki nerf na Hermannie, może stwierdzą, o, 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 to chyba źle działa, może tak nie, nie do końca tak sobie to wymyśliliśmy, bo szczerze, jak ja o tym myślę, to wydaje mi się, że to jest po prostu zbyt mocne, e, i że to może być naprawdę trudne do odparcia. Jestem ciekawy, e, co wy o tym myślicie. Wrzućcie lajka, pamiętajcie o subskrypcji, e, bo starałem się dosyć szybko pozbierać te informacje dla was, tak żeby właśnie clue, e, wyciągnąć. Jestem ciekawy, jakie są wasze spostrzeżenia na temat Hermanna, czy się ze mną zgadzacie, czy się nie zgadzacie. Dajcie znać w komentarzach. A na dzisiaj to już wszystko. Wielkie dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.